Miejska Biblioteka Publiczna, Muzeum Dawnego Kupiectwa, Świdnicki Ośrodek Kultury to przestrzeń publiczna w Świdnicy, gdzie spotykamy się, aby doznać wrażeń kulturalnych. Koncerty, festiwale, warsztaty, różne wspaniałe wydarzenia. Tego naprawdę nie brakuje w Świdnicy. Jaka rola jest dzisiejsza, współczesna biblioteki?
Biblioteki odgrywają bardzo dużą rolę w propagowaniu czytelnictwa i całej kultury. Biblioteka to przede wszystkim książka, tak? Jej gromadzenie, udostępnianie, ale widzimy od kilku lat, że ta rola bibliotek już zdecydowanie się zmienia. Przyjmują one trochę rolę centrów kultury, gdzie jest oferowany bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o różne wydarzenia i możliwość spędzenia czasu przez naszych czytelników. Mimo trudnego czasu proponujemy naszym czytelnikom spotkania autorskie, warsztaty dla dzieci i młodzieży, a także dla seniorów, lekcje biblioteczne, spotkania klubów zainteresowań. Mamy klub Nitka, mamy klub miłośników dobrej książki, mamy dyskusyjny klub książki, mamy klub planszowy, Kostka. Także tych klubów także bardzo dużo się u nas zawiązało. Sztandarowe nasze działania to jest ogólnopolski konkurs na autorską książkę literacką, który już w przyszłym roku będzie miał 15. edycję, oraz Noce Bibliotek, które są u nas i one są zarówno dla dzieci, jak i dla osób starszych. Wydarzenia organizujemy w różnych formach i w różnych miejscach, tak aby dotrzeć do jak największej liczby odbiorców. Coraz częściej wychodzimy z naszymi działaniami na skwer z dzikami, co też spowodował ostatni czas, w którym przychodzi nam niestety być. I tak na skwerze z dzikami odbyła się biesiada literacka, odbył się także festiwal Góry Literatury, do którego w tym roku Świdnica dołączyła. Była to nasza pierwsza świdnicka edycja i mam nadzieję, że w kolejnych latach będziemy to kontynuować. Wśród innowacyjnych działań, które zaproponowaliśmy naszym czytelnikom, jest Norwid Bus, czyli autobus, który w tym roku wyjechał na ulicę miasta. Jest to autobus, który jeździ normalnymi liniami miejskimi i pozamiejskimi. Jest w nim zamontowany regał, gdzie my uzupełniamy księgozbiór i pasażerowie, a także inni czytelnicy, którzy po prostu przechodzą czy ewentualnie wejdą do tego autobusu, mogą z tego księgozbioru skorzystać. Kolejną rzeczą, która pojawiła się nowa w przestrzeni miejskiej, są biblioteczki plenerowe. Mam nadzieję, że będziemy to kontynuować w kolejnych latach. Na razie pojawiły się dwie biblioteczki. Jedna z nich jest na skwerze przy fontannie na ulicy Wałowej, a druga na skwerze na osiedlu Młodych. Ponadto biblioteka to wszelkiego rodzaju projekty edukacyjne, lekcje biblioteczne współpracy ze szkołami średnimi i podstawowymi, a także przedszkolami.
W Świdnicy. Organizujemy również szereg wernisaży, koncertów, projektów ogólnopolskich, do których bardzo chętnie przystępujemy.
Jakimi działaniami Muzeum Dawnego Kupiectwa wpisuje się w politykę kulturalną miasta?
Oprócz swojej działalności statutowej, która jest związana głównie z organizacją wystaw, no i przede wszystkim też o dbanie o spuściznę byłych mieszkańców Świdnicy i spuściznę związaną z dawnym kupiectwem, które jest wpisane nawet w nazwę muzeum. No, staramy się również zachęcać turystów, a również i mieszkańców naszego miasta do czynnego uczestnictwa w różnych działaniach pozawystawienniczych. I teraz muzeum bardzo aktywnie próbuje organizować różne warsztaty, które są związane i z działalnością muzeum, bo przyświeca nam cel, aby później uczestnicy tych warsztatów do nas wracali. Czyli w okresie wakacyjnym mieliśmy warsztaty związane z dawnymi zawodami, z zawodem garncarza, drukarza, piernikarza, kupca. Ostatnie nasze warsztaty organizowane przez muzeum związane były ze stworzeniem szopek bożonarodzeniowych. A oprócz tego muzeum przygotowuje co roku wystawę pod tytułem Świdnicka Szopka Bożonarodzeniowa, gdzie mieszkańcy Świdnicy w różnych grupach wiekowych mogą przygotować szopkę, która koniecznie musi zawierać element architektoniczny związany ze Świdnicą. Także tutaj trochę podkradliśmy ten pomysł szopce krakowskiej, ale chcemy wśród mieszkańców zwiększać tą taką tożsamość ze swoją małą ojczyzną i poznawanie pięknych zabytków Świdnicy.
Jakimi działaniami Świdnicki Ośrodek Kultury zachęca mieszkańców miasta do korzystania z kultury?
Z jednej strony są to wydarzenia organizowane wspólnie z osobami zamieszkującymi Świdnicę i najbliższą okolicę. Stawiamy na rozwój ruchu amatorskiego albo półprofesjonalnego. I takim przykładem działań, które bardzo dobrze się udały, do tego w przestrzeni miejskiej, są koncerty Muzyka mi leży. To jest nowy cykl, który rozpoczęliśmy i który właśnie miał spowodować to, żeby ożywić trochę dziedziniec pod wieżą. Tam jest świetna kameralna atmosfera, I jednocześnie było to też miejsce właśnie, w którym mogli się zaprezentować tutaj nasi świetni, lokalni artyści na koncertach weekendowych, które odbywały się przez całe lato. Działa świetnie ruch amatorski. Mamy zespoły, które ćwiczą przy Świdnickim Ośrodku Kultury. To są zespoły z ogromnym dorobkiem, 45-letnim. Zespół Krąg, zespół Jubilat, ich młodsi wychowankowie, czyli Mała Świdnica, Mały Jubilat i mażoretki, które również rozsławiają Świdnicę, myślę, że nie tylko w Polsce. Z drugiej strony mamy też działania organizowane przez naszych instruktorów, którzy również czynnie biorą w nich udział. To są chociażby spektakle i projekty organizowane przez Alchemię Teatralną. Koordynatorką jest Halina Szymańska. Projekt jest już wydarzeniem odbywającym się od kilku lat, bardzo lubianym, bardzo poważanym tutaj w Świdnicy. W spektaklach, w działaniach uczestniczą, mogę powiedzieć, osobistości świdnickie, bo są to przecież i dyrektorzy szkół, i przedsiębiorcy, i chociażby no właśnie instruktorzy Świdnickiego Ośrodka Kultury. Spektakle Alchemii wyprzedają się właściwie pierwszego dnia, kiedy ogłaszamy sprzedaż biletów. Jednocześnie mamy też dużo propozycji warsztatowych dla rodzin z dziećmi, dla osób zajmujących się malarstwem, bo mamy świetną grupę, która maluje akwarele. Galeria fotografii to jest też miejsce, w którym spotykają się miłośnicy nie tylko malarstwa czy fotografii, ale także miłośnicy kina, bo w Galerii Fotografii odbywają się przecież spotkania z kinem rosyjskim. A z drugiej strony mamy też takie działania, które przyciągają do Świdnickiego Ośrodka Kultury osoby, które chciałyby spotkać się z gwiazdami, z osobami znanymi z telewizji, z radia, które grają w filmach, grają w spektaklach teatralnych. I gościliśmy między innymi Marię Seweryn, była Hanna Śleszyńska, Renata Dancewicz. Świdnicki Ośrodek Kultury to również koncerty bardzo lubiane przez Świdniczan. I Mogliśmy między innymi zobaczyć, posłuchać i bawić się na koncertach Czesława Mozila czy Ralpha Kamińskiego.
Świdnicki Teatr gościł wspaniałego Michała Rusinka, którego publiczność z wielką przyjemnością mogła posłuchać. Czy popularyzacja dzisiaj czytelnictwa jest konieczna?
No, wydaje mi się, że popularyzacja czytelnictwa jest konieczna, zwłaszcza w kraju, w którym czyta się tak niewiele. Można zadać pytanie, no dobrze, ale po co, skoro są inne rozrywki? No ale z literaturą akurat jest tak, i literatura ma tę wyższość nad innymi sztukami, że operuje wyłącznie słowem, a dzięki temu, że operuje słowem, to też to słowo, czy też te słowa nam daje. Dzięki tym słowom, które zasysamy, można powiedzieć, z literatury, możemy się lepiej sami określić i lepiej nazwać to, co wokół nas, nazwać świat.
Tą popularyzacją zajmuje się Pan również w swojej fundacji, fundacji imienia naszej noblistki, i ostatnio przeczytałam o fantastycznej inicjatywie wraz z firmą odzieżową. Promujecie strofy z literatury, z dzieł pani Szymborskiej. Czy myśli Pan, że to jest właśnie ten kierunek w dzisiejszych czasach?
Ja mam takie wrażenie, że jeśli chodzi o popularyzację literatury, to wszystkie chwyty dozwolone. Długo się zastanawialiśmy, chcieliśmy coś takiego jak cytaty, czy też fragmenty kolaży Szymborskiej na koszulkach umieścić. Zastanawialiśmy się, z jaką firmą odzieżową się dogadać, no i do nas sama się zgłosiła jedna z firm, która rzeczywiście bardzo porządne koszulki, torby i bluzy zaproponowała i wspólnie nad nimi bardzo długo pracowaliśmy. I ten pomysł jest taki, że taką powiedzmy nazwą całej tej kolekcji jest tytuł wiersza Szymborskiej, Możliwości, bo wydał nam się on adekwatny właśnie do tej inicjatywy. No, dla każdego coś miłego, każdy może sobie coś wybrać z tej serii. I to jest zresztą tak zwana mała kolekcja, dlatego że jeżeli ona się spodoba użytkownikom i czytelnikom zarazem, to w 100. rocznicę urodzin Wisławy Szymborskiej, czyli w 2023 roku, mamy zamiar uruchomić dużą serię.
Spotyka się Pan dzisiaj ze swoimi czytelnikami w Świdnicy. Czy uważa Pan, że takie spotkania, czy Pan to traktuje jako misję, jako powinność, czy po prostu taką zawodowe zadanie?
Kiedyś było tak, za mojej młodości i dzieciństwa, że pisarz to był ktoś, kto dawno nie żył. Na pomniku można było się z nim spotkać. A teraz jest tak, że jednak pisarze bardzo dużo podróżują, można się z nimi spotkać, można z nimi pogadać. Ja przyznam szczerze, że traktuję tego typu spotkania bardzo pragmatycznie, to znaczy To są rzeczywiście spotkania z czytelnikami i ci czytelnicy mówią, co im się podoba, co im się nie podoba, albo czego by jeszcze chcieli, no, tak jak na przykład dzieci. Miałem nie tak dawno spotkanie z dziećmi, no i jeden z chłopców powiedział, że bardzo mi dziękuje za moją książkę o Chopinie, bardzo jest ładna, ale następną, żebym jednak napisał o piłce nożnej.
Świdnicki Ośrodek Kultury to również festiwale, z którymi jesteśmy kojarzeni. Festiwal Bachowski, odbywający się na przełomie lipca i sierpnia już od ponad 20 lat, który organizujemy wspólnie z Kapelą Cracoviensis. To jest wydarzenie, które rozsławia właściwie całą Świdnicę, na całą Polskę, nawet mogę śmiało powiedzieć, że poza jej granice, bo przecież mamy świetnych muzyków spoza kraju, jak chociażby Samuel Marinho czy Sophie Junker. To również festiwal filmowy Spektrum też, który znalazł tutaj wierne grono odbiorców i który organizujemy wspólnie z Wrocławską Fundacją Filmową. To jest festiwal, który znalazł swoje miejsce, znalazł swoich odbiorców, współpracowników, pojawiają się nowe sekcje festiwalowe i ma moim zdaniem ogromną przyszłość i wielkie predyspozycje do tego, żeby stać się jednym z ważniejszych festiwali w regionie. Nie mogę zapomnieć również o dniach fotografii czy dniach gór, które są z nami też już od wielu lat i które wtopiły się tutaj w Świdnicę i ludzie z wielkim oczekiwaniem patrzą w kalendarz, kiedy znowu spotkamy się czy w Galerii Fotografii, czy w Klubie Bolko na kolejnych prelekcjach, wystawach i filmach.